Witajcie na kanale Testerzy Jakości.
Dziś mamy dla Was wybuchowy odcinek. Dzisiejszy odcinek jest o fajerwerkach.
Czy wiesz, Karolu, że zimne ognie to wyrób pirotechniczny?
Nie wiedziałem, myślałem, że skoro to zimne ognie, to są zimne.
Ale ten drucik potrafi nagrzać się do sześciuset pięćdziesięciu stopni Celsjusza.
Naprawdę? Wow! Na rynku dostępnych jest bardzo wiele różnego rodzaju fajerwerków, ale pamiętajmy o tym, że każdy z nich to materiał wybuchowy, dlatego trzeba obchodzić się z nimi bardzo ostrożnie. Dziś powiemy, na co zwrócić uwagę, zanim je kupicie i jak bezpiecznie ich używać. Ale zacznijmy od początku. Przemku, czym w ogóle są fajerwerki?
Fajerwerki wywodzą się z niemieckiego słowa Feuerwerk. Jest to materiał pirotechniczny, który służy do indywidualnego użytkowania przez konsumentów, do celów rozrywkowych. Jest zbudowany z różnego rodzaju materiałów wybuchowych, które służą do wydzielania światła, dźwięku lub dymu i dzieje się na, pod, na podstawie samopodtrzymującej reakcji egzotermicznej, chemicznej.
Wynalazek fajerwerków doprowadził do powstania broni pirotechnicznej. Nie odwrotnie. Między siódmym a dziesiątym wiekiem grupa chińskich alchemików przypadkowo zmieszała saletrę z siarką i węglem, nieumyślnie doprowadzając do powstania pierwszego prochu strzelniczego. Mówi się o tym, że e, proch powstał jako efekt uboczny poszukiwania eliksiru wiecznego życia i młodości. Już wkrótce Sylwester, będziemy hucznie świętować nadejście nowego roku. Jest to wspaniały festiwal fajerwerków i niestety właśnie wtedy zdarza się najwięcej nieszczęśliwych wypadków. Na co zwrócić uwagę, zanim kupimy fajerwerki? Przemku?
Przede wszystkim musimy wiedzieć, że fajerwerki dzielimy na trzy klasy. Pierwsza klasa to klasa o bardzo niskim zagrożeniu. To są na przykład zimne ognie, które można używać nawet wewnątrz. Druga klasa o niskim niebezpieczeństwie to są rakiety, które trzeba używać na zewnątrz. I trzecia klasa to są materiały pirotechniczne o średnim zagrożeniu, średnim stopniu zagrożenia. To trzeba, to są takie baterie, które trzeba używać na zewnątrz i w dużych, otwartych przestrzeniach.
Okej, wiemy już zatem, jakie są kategorie, a na co powinniśmy zwrócić uwagę, zanim kupimy?
No przede wszystkim powinniśmy zwrócić uwagę na to, czy opakowanie takiego materiału pirotechnicznego nie ma żadnych uszkodzeń, wgniecień, że nie, widać, że ono jest nienaruszone. Po drugie, trzeba sprawdzić, czy tam nie ma jakichś ruchomych elementów, czy one są dobrze są połączone, czy, czy, czy po prostu nie uległo jakiemuś zniszczeniu w trakcie transportu, przechowywania. Po trzecie, trzeba sprawdzić lont. Jeżeli jest taki, taki mechanizm zapalany lądem, ten lont powinien być przytwierdzony do opakowania lub zabezpieczony takim pomarańczowym zakończeniem. No i oczywiście mamy punkt, który mówi, żeby y, sprawdzić Informacje o producencie, one powinny być na takim materiale pirotechnicznym, producencie, dystrybutorze. No i chyba najważniejsza rzecz z takich spraw informacyjnych przede wszystkim powinna być w naszym rodzimym języku, w języku polskim, instrukcja obsługi i ostrzeżenia dla takiego materiału pirotechnicznego.
Okej, to zerknijmy sobie na opakowanie. I czego powinniśmy tutaj szukać? O, widzę, że jest pomarańczowe zabezpieczenie lądu.
No może zaczniemy od podstawowych informacji. Przede wszystkim importer lub producent. Taka informacja powinna znaleźć się na pudełku. Druga informacja to jest rodzaj tego materiału pirotechnicznego. No to czy to jest petarda, czy to jest rakieta, czy to jest yy, jakaś bateria, no to powinno być opisane. Następnie klasa, która jest oznaczona F jeden, F dwa, F trzy i to jest dokładnie ta informacja, o której mówiliśmy wcześniej, czyli ta klasa jeden to jest ta o bardzo niskim zagrożeniu, F dwa to o niskim zagrożeniu, F trzy to jest o średnim zagrożeniu. Następnie ostrzeżenia powinny się znajdować, tutaj widzę, że są ostrzeżenia. I, i, i instrukcje, jak używać taką, powiedziałbym, no, zabawkę, bo to jest poniekąd zabawka, materiał rozrywkowy.
Wiesz co, tutaj na tej mojej baterii mam szereg e, ostrzeżeń typu P dwieście trzydzieści cztery, H dwieście cztery, P trzysta siedemdziesiąt dwa i na szczęście każde z nich jest wytłumaczone. Na przykład P dwieście trzydzieści cztery przechowywać wyłącznie w oryginalnym pojemniku, albo przechowywać z dala od źródła ciepła, co wydaje się całkowicie naturalne. P trzysta siedemdziesiąt plus P trzysta osiemdziesiąt w przypadku pożaru ewakuować teren.
Tak właśnie powinny być oznaczone takie materiały. Również na nich można szukać znaku C E, który wskazuje, że taki, taki wyrób pirotechniczny jest y, sprawdzony, przebadany, dopuszczony do użytkowania zgodnie z zasadami bezpieczeństwa dla tych materiałów. No i jak tutaj widać na moim opakowaniu też jest to wszystkie ostrzeżenia P dwieście trzydzieści cztery. No i najważniejsza inf- informacja w tym wszystkim, powinniśmy się zapoznać z tym wszystkim, co jest na tym pudełku, <laughs> żeby wiedzieć, jak użytkować takie fajerwerki.
Czy wiecie, skąd biorą się takie żywe kolory w fajerwerkach? Otóż wewnątrz każdej bomby fajerwerkowej znajdują się sole metali, które w trakcie spalania dają właśnie takie piękne efekty. I na przykład kolor czerwony to jest spalanie strontu, zielony to bar, żółty to sód.
Niebieski to miedź lub chlorek miedzi, a srebrny to magnez i aluminium.
Uwaga, teraz ważna informacja od młodszego brygadiera Karola Kieszkowskiego, rzecznika Wojewódzkiej Komendy Straży Pożarnej w Warszawie.
W noc sylwestrową strażacy mają dość dużo interwencji związanych z pożarami wywołanymi przez sztuczne ognie. Jeszcze przed północą, a kumulacja jest tuż po północy, interweniują kilkaset razy w województwie mazowieckim. Co roku powtarza się ten sam scenariusz. Zaplanujmy ten pokaz tak, żeby w odpowiedniej odległości od budynków i od, od samochodów, od śmietników, od takich rzeczy, które mogłyby się zapalić. I pamiętajmy o tym własnym bezpieczeństwie, czyli szkoda naszych rąk, dłoni czy poparzonych twarzy później. Rekonwalescencja może być długa, a szkoda, szkoda naszego zdrowia, więc warto czasem się zastanowić, czy nie odstąpić od tej zabawy sztucznymi ogniami, tym bardziej, że ktoś może być pod wpływem alkoholu i tutaj sprowadzić niebezpieczeństwo i na siebie, i na osoby gdzieś tam stojące w pobliżu.
Uwaga, uwaga, jeżeli wybieracie się na Sylwestra do Słowenii, to absolutnie nie zabierajcie ze sobą fajerwerków. Używanie ich tam jest całkowicie zakazane. Za chwilę zabawy możecie zapłacić od czterystu do tysiąca dwustu euro mandatu, a firmy handlujące fajerwerkami mogą zapłacić nawet pięćdziesiąt tysięcy euro kary. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wiecie już więcej o tym, jak bezpiecznie kupić i używać fajerwerków. Kończymy rok dwa tysiące osiemnasty, więc składamy Wam serdeczne życzenia. Dziękujemy Wam za wspólne oglądanie, wspólne jakościowe edukowanie się. A czego życzymy na kolejny rok?
Szczęśliwego i bezpiecznego nowego roku.
Do zobaczenia.